Witam, dziś wykonam wał do wrzeciona. I zaczynam od pierwszego problemu. Wał jest dłuższy od mojej tokarki, dlatego zostanie złożony z dwóch części. Część chwytna do noża z wałka F I sześćdziesiąt, a pozostała część z wałka F I dwadzieścia, która wejdzie do wrzeciona i uchwytu. Otwór pod wał.
Lewym nożem wykonuję gniazdo pod łożysko. Otwór fi jedenaście i pół pod nóż wytaczak będzie potem rozwierconym do, rozwiertakiem do dwunastu milimetrów. Otwory pilotażowe nawierciłem fazownikiem. Po odcięciu naddatku wał wraca na tokarkę, gdzie po ustawieniu będzie splanowany. Otwór pod śrubę dociskową.